I got broads in Atlanta, just to lean the family.
Cześć, cześć widzowie, to jest mój kolejny odcinek z Brawl Stars na tym kanale, a tematem dzisiejszego odcinka jest to, moi drodzy, że wystartował nowy update, nowy event, moi drodzy, więc naprawdę będzie ciekawie. Współpraca Brawl Stars z Subway Surfers, więc naprawdę, widzowie, będzie się dużo w dzisiejszym odcinku działo. Na ten moment pamiętajcie, subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę pod tym filmikiem, napiszcie komentarz, a będę dla was takich filmików nagrywał więcej. Przypominam, że lecimy po 2000 subów, więc subujcie, łapkujcie, komentujcie, a pomożecie mi spełnić mój drugi próg, co chodzi o suby, czyli wbicie 2K subów, więc subujcie, łapkujcie, komentujcie, wpadajcie na mojego Discorda. Link macie w opisie oraz w komentarzu pod tym filmem, a już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Moi drodzy, tak jak mówiłem we wstępie tego odcineczka, dzisiaj wystartował nowy update, w sensie wczoraj wystartował, ale dzisiaj wrzucam dopiero odcineczek z tego, no bo w piątki zawsze są, moi drodzy, odcineczki z drugiego konta, no a że update wystartował we czwartek, no to widzicie to dzień później, ale moi drodzy, wszystko pod kontrolą i zaraz zobaczycie, moi drodzy, co będzie się działo, bo naprawdę dużo rzeczy. Na sam początek odbierzmy sobie nagrodę, które mi zostały za sezon 41, czyli, moi drodzy, mamy tutaj 10 kredytów, 400, w sensie 10 gemów, 400 kredytów i 1500 power punktów, więc na pewno nam się to wszystko przyda. Sezon rycerze, moi drodzy, zadymowego stołu, koniec, mała skrzynka na koniec, jak zawsze i pewnie będzie jakiś nowy skinek, ale jaki to zaraz zobaczymy. I uwaga, uwaga, mamy, moi drodzy, skinka do Shade'a, kinowy Shade. Naprawdę spoko, spoko, płacząca, widzowie, emotka jeszcze do Angelo. I zobaczcie, moi drodzy, i zobaczcie, co tu się dzieje. Mamy misję, ale w misjach, moi drodzy, nic ciekawego. Dobra, na sam początek weźmy sobie, widzowie, od największej ilości pucharów i polećmy do Shade'a, żeby, moi drodzy, sobie wybrać tego skinka. Więc dobra, już mamy wybranego. No zawsze to skinek, nieważne czy fajny, czy nie fajny, ale zawsze jakiś. I jest nowa rzecz, mamy wszystkie tryby, widzowie, naraz. Knockout, Brawl Ball, Gem Grab, jakieś koszykówki, hokeje, 5v5, nagrody, Hasty, Bounty, wszystko mamy. I wszystkie mapy się, moi drodzy, w tym samym czasie kończą i w tym samym czasie, moi drodzy, są inne mapy. W sensie tryby zawsze są takie same, tylko po prostu mapy są inne i wszystkie mapy się zmieniają o tej samej porze. Czy zmiana na plus? Myślę, że nawet to nie jest najgorsze. Po drugie, moi drodzy, mamy nowy sezon 42 i mamy tutaj skinka do Emz, moi drodzy. Mamy skinka do Emz. Zobaczmy, jak on się prezentuje w gierce, moi drodzy. Zobaczmy, jak on się prezentuje w gierce. Wchodzimy, moi drodzy, w arenę treningową, aby przetestować skinka i zobaczyć, jak on właśnie wygląda w gierce.
Atak, no na, dobra, ulcik, dobra, fajny, fajny, moi drodzy, fajny. Naprawdę spoko, spoko ult, spoko, moi drodzy, atak. Fajny, fajny. W porównaniu do poprzedniego karnetu, co był w nim Bo, to zdecydowanie lepszy. A tytuł jaki był, moi drodzy, Surfer kolei stary? Coś takiego, moi drodzy, no nie wiem, mógłby być lepszy. Ale wydaje mi się, że jest git. W sklepie mamy jakiś wielki bieg Subway. Co? Dwa ten boomboxy są za 118 gemów? Dwie skrzynki za 118 gemów. Dobra, przecież tego nikt nie kupi. I na końcu, moi drodzy, jest DJ Poco, czyli skin hypercharge'owy. Możemy w sumie go przetestować. Ale jaki scam w ogóle? Dwie skrzynki, moi drodzy, z których nie musi nic ciekawego wylecieć. Dobra, akurat ten skin jest kozacki. Ten skin akurat jest kozacki. Skiny fajne dodali, skiny dodali fajne, moi drodzy. Ale co tu się dzieje, to jest jakaś przesada. Przecież tutaj trzeba z 1000 gemów wydać, żeby tego skina móc odblokować. Dobra, nie mam pytań. A tutaj zobaczmy. Dobra, to się opłaca, to się opłaca. 29 gemów za skrzynkę, 39 gemów za skrzynkę. Dobra, to się bardziej opłaca, moi drodzy, to się bardziej opłaca. To się dużo bardziej opłaca. Przecież ja jakbym kupił to, to i to, to bym wydał mniej, moi drodzy, abym miał trzy skrzynki. Dobra, to się zdecydowanie bardziej opłaca. Ten skin jest beznadziejny. Ten w ogóle jaki przeceniony jest. Ten też jest beznadziejny, moi drodzy. Czy coś ciekawego jeszcze? Czy coś ciekawego? No chyba nic ciekawego już, moi drodzy, w tym sklepie. Więc możemy w sumie z niego wyjść. Mamy tutaj jeszcze Subway Surfers, moi drodzy. Okej, bieg Subway Surfers. W ogóle zobaczymy, ile tu nagród jest, moi drodzy. Jakieś star dropy, jakieś power punkty, monety, te boomboxy, blinksy. No ciekawie, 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 moi drodzy. A ile to, do jakiego momentu? Okej, tutaj już widzę, że sam gold jest. Ej, ale czemu 50 golda? What? Przecież to tyle będzie wbijania, żeby na przykład być w tym momencie, to przecież ja nie wiem, czy ktokolwiek do tego momentu, widzowie, tutaj dojdzie. A my tutaj mamy tylko 50 golda. Dobra, to jest scam akurat. Tu przynajmniej z 500 powinno być golda, moi drodzy, a nie 50. Nie, skamuję, skamuję. A na ilu się kończy, moi drodzy, ten gold? Zobaczymy. Gold się kończy, bo tu same monety są, moi drodzy. O dobra, o dobra, dobra. Czekajcie, 500 tutaj, tutaj, moi drodzy, gdzieś tutaj gdzieś się kończy. Tak. Star drop i monety się zaczynają. Czyli 800, moi drodzy, do 800 tych torów, czy jak to się nazywało w ogóle? Szyny chyba to się nazywa. Czyli widzowie 800 szyn i mamy później już same monety, a widzę, że za 340 szyn mamy Oli Jake'a, moi drodzy, czyli tego skina. Zaraz możemy przetestować go. 340 szyn. Nie wiem, czy to dużo, czy to mało, bo nie wiem, jak te szyny będzie się wbijało, ale skinek, moi drodzy, dobra, ataki znowu ma fajne, ataki serio ma fajne, a ulcik...
No dobra, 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 nawet git, nawet git, moi drodzy. No i zobaczcie tutaj, tutaj mamy super ataki Subway. No mega, widzowie, no mega. I mamy tak, jakiś super sneakers, co? Co to było? Magnes zadymiarski, doładowanie deskolotki, barierka blokująca, jakie tu nazwy są chore. Nie, nie mogę, widzowie, tu są za mocne nazwy w ogóle, ale nie mam jeszcze żadnej tej mocy. Ciekawe, jak widzowie to będzie trzeba zdobyć. Przyciągnij się do wroga lub ściany. Aha, to chyba jest, widzowie, opis tej mocy. Tak, bo tutaj widzę, że każda ma moc jakieś opisy. Nie wiem w ogóle, która jest najlepsza, która jest najgorsza. Szansa na odblokowanie przy otworzeniu boomboxa. Okej, czyli po prostu musimy te boomboxy otwierać i wtedy możemy, widzowie, z tych boomboxów dropnąć właśnie te mocy, więc w sumie fajnie. A jak odblokować boomboxa, moi drodzy? Dobra, tego zaraz się dowiemy. Skinki. Dobra, jest ich sporo. Tego testowaliśmy już, ten nie wiem, widzowie, jakiś, tutaj jakiś super fanka Janet, ten nawet spoko i ten nawet spoko. Dobra, ten jest przemocny akurat, Hank jest przemocny, moi drodzy. No M z karnetu i Ali, no nie wiem, no zobaczymy. A, no i ten Poco też jest mocny. No zobaczymy, zobaczymy, ile zdobędziemy skinków z tego eventu. Pamiętam, moi drodzy, że z Wasabi na głównym koncie miałem wszystkie. No oprócz tego z karnetu, bo nie kupowałem, ale moi drodzy, no, na drugim, no wiadomo, na drugim gram mniej, więc zobaczymy, ile na drugim będę miał, chociaż tam pamiętam, że w Wasabi też miałem sporo na drugim, ale nieważne, moi drodzy. Teraz przejdźmy szybko do, moi drodzy, tutaj torów. Widzę, że wygrywaj bitwy, by zdobywać szyny ciuch ciuch, czyli po prostu musimy wygrać grę, żeby odblokować, moi drodzy, szynę. A tutaj za szyny dostajemy, moi drodzy, różne prezenty. Okej, dwie szyny muszę mieć, żeby mieć boomboxa. Dobra, to to zrobimy jeszcze w dzisiejszym odcineczku, moi drodzy. To zrobimy jeszcze w dzisiejszym odcineczku. W sumie mogę szybkie solo Karlem, żeby po prostu wygrać, bo widziałem, że tam są trzy, moi drodzy, progi. Za pierwszego wina trzy szyny, za drugiego wina dwie szyny i za trzeciego wina dwie szyny, co w sumie daje nam 7 szyn, czyli 7 szyn możemy zdobywać dziennie. Dobra, ogólnie musiałem zrobić, moi drodzy, cięcie, ale widzimy się już w gierce. Top 4 jest ogólnie, jest top 4, moi drodzy. Więc praktycznie, w sensie praktycznie, my już mamy wygraną grę, bo ogólnie na solo zalicza już czwarte miejsce jako wygraną, moi drodzy, więc tak naprawdę mamy już wina, więc nam nic nie powinno, widzowie, zagrozić, oprócz Cordeliusza kampiącego w krzaku. Nieważne, moi drodzy, tak jak mówiłem, mamy wina, więc to jest najważniejsze. Teraz wychodzimy, moi drodzy, i mamy te szyny, zobaczymy, jak się odblokują, odblokują się te szyny. Tak, mamy szyny, moi drodzy, mamy szyny. I w tym momencie możemy sobie wejść i odblokować boomboxa, moi drodzy, więc 3, 2, 1 i uwaga, uwaga, moi drodzy, piątka.
To nie jest chyba najlepszy. Nowy super atak Subway. Piątka wiem, że chyba nie jest najlepsza. 100, moi drodzy, podwajaczy punktów doświadczenia. Kolejny 100 podwajaczy punktów doświadczenia. 20 błyskotek i uwaga.
Stop. Ważna informacja. Jeśli jeszcze nie jesteście na moim Discordzie dla widzów, to macie link w opisie tego filmu oraz w komentarzu pod tym filmem. Zapraszam do dalszego oglądania.
Jest skin! Mamy skina, moi drodzy! Ali Graficiara, okej, to ja nie wiedziałem, że z piątki można wylecieć skin. Nie możemy nim grać, bo nie mamy Ali, moi drodzy, na tym koncie. Mamy skina, ale nie możemy nim grać, bo nie mamy Ali. Trochę przykre, moi drodzy, no ale taka prawda. I to jest skin Ali, niestety rzadkości rzadkiej, moi drodzy. Niestety to jest skin rzadkości rzadkiej, więc nie ma na pewno pozmienianych, widzowie, żadnych ataków i wiem, że chyba tak też jest ze Stu, moi drodzy, i nie wiem, czy z Leonem, ale wiem, że Stu i Ali właśnie nie mają pozmienianych ataków, no bo to są skiny rzadkie, ale moi drodzy, może uda nam się odblokować w kolejnym odcineczku jakieś inne. Za ten odcinek wam bardzo dziękuję, pamiętajcie, subujcie, łapkujcie, komentujcie, trzymajcie się, do następnego, cześć!